A oto mecenasi Układu Otwartego. E dwa V, firma, która zajmuje się sprzedażą zielonej energii w standardzie E S G. Igor Janke, dzień dobry, to jest Układ Otwarty, drugie wydanie specjalne z okazji wyborów we Francji. Zwycięstwo Zjednoczenia Narodowego, jak czy ono realnie jest wysokie, co z niego wynika, o tym za chwilę porozmawiam z moim gościem. Zanim się połączę, jak zawsze, wielkie podziękowania dla wszystkich patronów. To dzięki Państwu mogę robić też takie bieżące komentarze. Zachęcam wszystkich do dołączenia do tego, do najlepiej za pośrednictwem patronite kropka p l. A teraz już łączę się z moim gościem. Jędrzej Bielecki, dziennikarz Rzeczpospolitej, znawca Francji. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jędrzeju, trzydzieści cztery procent według Zjednoczenia Narodowego, dwadzieścia osiem procent dla Nowego Frontu Ludowego i około dwadzieścia procent dla, dla koalicji prezydenta Macron. Czy to jest miażdżące zwycięstwo, czy to jest zgodnie z zapowiedziami, znaczy z tym, z tymi, co, czy to jest zgodne z tym, czego się spodziewaliśmy? Jak ty odczytujesz te wyniki?
No to jest historyczne zwycięstwo Zjednoczenia Narodowego skrajnej prawicy we Francji. Nigdy w historii Piątej Republiki czegoś takiego nie było. W ostatnich dniach te sondaże mówiły, że Front Narod-, Zjednoczenie Narodowe może dostać trzydzieści pięć, czasami mówiono o trzydziestu siedmiu procentach, to jest mniej więcej w tej kategorii. No ale pamiętajmy, w zasadzie to jest ten punkt odniesienia znacznie ważniejszy, to jest ten plan, który miał prezydent Macron, kiedy ogłaszał przedterminowe wybory dziewiątego czerwca. On nie musiał wcale tych wyborów rozpisywać, a jego plan był taki, że Francuzi przestraszą się możliwości dojścia do władzy Marine Le Pen i że po prostu nie tylko odejdą od niej, ale zaczną masowo głosować na ten blok Razem dla Republiki, na blok centrystów, na blok liberałów, a jeśli już nie, no to na lewicę przynajmniej. To się okazało niemożliwe, tak się nie stało i to pokazuje, że po prostu Francuzi nie boją się oddać przynajmniej znaczną ich część władzy w ręce Marine Le Pen. Ja myślę, że zresztą, że bardziej, więcej mówią nie, nie, nie te exit pole procentowe, tylko prognozy mandatów, jakie mają te ugrupowania otrzymać. Otóż w pięćset siedemdziesięciosiedmioosobowym parlamencie trzeba mieć dwieście osiemdziesiąt dziewięć, dwieście osiemdziesiąt dziewięć mandatów, żeby mieć bezwzględną większość. I tutaj według tych prognoz które zostały przygotowane dla telewizji B F M T V, taką główną, główna telewizja informacyjna, Front Zjednoczenie Narodowe mogłoby otrzymać od dwustu sześćdziesięciu do trzystu dziesięciu. Przypomnę, że trzeba mieć dwieście osiemdziesiąt dziewięć, żeby mieć bezwzględną większość, czyli to oznacza, że Marine Le Pen, władza jej jest w zasięgu ręki, że możemy się obudzić w niedzielę za tydzień z Francją, w której premierem będzie jej kandydat Jordan Bardella. To, to jest najbardziej znacząca liczba. Liczba, którą też trzeba porównać do tego, co miał do tej pory, co ma do tej pory skrajna prawica we Francji, to jest osiemdziesiąt osiem mandatów, czyli przypomnijmy, osiemdziesiąt osiem mandatów, a teraz może być od dwustu sześćdziesięciu do trzystu dziesięciu. No to jest absolutna porażka prezydenta Macrona.
A gdyby, znaczy, ponieważ będą, dru- spodziewam się drugiej tury wyborów, e, znaczy nie spodziewam się, ona się odbędzie na pewno. E, czy już możemy prognozować na podstawie tego, co jest, czym się zakończy ta, czy druga tura może wzmocnić jeszcze Zjednoczenie Narodowe, czy, czy raczej to będzie, czy raczej większe szanse w drugiej turze na wzmocnienie swojej pozycji będą mieć pozostałe ugrupowania?
No tutaj trzeba powiedzieć, jak wygląda ordynacja francuska. To jest tam, gdzie żaden kandydat nie uzyskał większości pięćdziesięciu procent, przechodzą wszyscy ci, którzy uzyskali przynajmniej dwanaście i pół procent uprawnionych do głosowania. I to oznacza, że w wielu miejscach nie będzie dwóch kandydatów, tylko może być ich trzech, w skrajnych przypadkach nawet czterech, no ale w niek- wielu trzech. I dzisiaj padła bardzo ważna deklaracja zaraz po, po głosowaniu z ust Jean-Luc Mélenchona, przywódcy Frontu Ludowego, że wszędzie tam, gdzie jego kandydat nie zajął pierwszego lub drugiego miejsca, on wycofuje kandydata lewicy. To jest bardzo ważny sygnał budowy wspólnego bloku republikańskiego. Problem w tym, że do tej pory prezydent Macron uważał, że radykalna lewica jest równie groźna jego zdaniem jak radykalna prawica. Czy on teraz od, odwdzięczy się takim samym gestem i powie, że wszędzie tam, gdzie kandydat jego ugrupowania Razem dla Republiki nie był na pierwszym albo drugim miejscu, on go wycofuje, czy nie, no to jest otwarta rzecz. Do tego bloku też mogliby się dołączyć republikanie, goliści. Oni dostali nieco lepszy wynik, dziesięć procent niż się spodziewano i to jest partia, która deklaruje, że nie wejdzie absolutnie w sojusz ze Zjednoczeniem Narodowym. No tak, tylko że wyobrażenie sobie wspólnego bloku ludzi umiarkowanej prawicy, ludzi związanych na przykład z prezydentem Sarkozym, z radykalną lewicą, bo w tym sojuszu Frontu, Ludo-, Frontu Ludowego mamy też partię komunistyczną, mamy Francję Niepokorną Mélenchona, która no jest naprawdę daleko na lewicy. Wyobrażenie sobie takiego wspólnego bloku i przekonanie wyborców, żeby na niego głosować, no to będzie bardzo trudne.
No i, a nawet gdyby pewnie doszło do utworzenia takiej koalicji, no to zapewne nie byłyby to spójne rządy i prawdopodobnie Zjednoczenia Narodowego, które dalej byłoby w opozycji, jeszcze by rosło.
Tak, dlatego że no, mówimy o, o, o zapobieżeniu tego, temu, takiemu scenariuszowi, w którym Zjednoczenie Narodowe uzyskuje te dwieście osiemdziesiąt dziewięć lub więcej mandatów, może samodzielnie rządzić, ale absolutnie masz rację, mówiąc, że alternatywa wcale nie jest różowa, dlatego że alternatywną jest układ, w którym nikt nie ma większości. Prezydent przez najbliższy rok nie może jeszcze raz rozwiązać parlamentu, jest zmuszony do mianowania premierem, na premiera, no, przywódcy największego ugrupowania, czyli załóżmy tego Bardelli, który natychmiast zostaje obalony wotum zaufania przez pozostałe partie, jeżeli nie ma tej większości. No a najdalej to we wrześniu, październiku, kiedy przyjdzie do głosowania budżetu, ale z pewnością znacznie wcześniej, więc ten, ten, ten drugi, nazwijmy to lepszy scenariusz, to jest scenariusz też bardzo zły, dlatego że to jest scenariusz paraliżu władzy, no, w którym po prostu no, prezydent ma związane ręce, nie ma, nie ma rządu, a wszystko to dzieje się w sytuacji, no, kiedy po pierwsze mamy wojnę na wschodzie, po drugie w listopadzie może wygrać Donald Trump, który no, zapowiada, że w ciągu kilku tygodni dojdzie do porozumienia z Władimirem Putinem. W związku z tym to jest no, bardzo niepokojąca sytuacja też w obliczu tego, co się dzieje w Niemczech, prawda? Wiemy, że koalicja Olafa Scholza jest na skraju rozpadu, więc to jest wyjątkowy moment kryzysu w Europie.
Czy gdyby doszło do utworzenia rządu Zgromadzenia Narodowego, rozumiem, że Marine Le Pen pewnie, Marine Le Pen pewnie Zjednoczenia Narodowego, Marine Le Pen zapewne by sama nie weszła do niego, ale de facto by pociągała prowadzący i
Zjednoczenia Narodowego. Gdybyś mógł powtórzyć pytanie, bo nie, nie, nie usłyszałem, było zablokowane.
nie usłyszałeś.
Tak, przepraszam bardzo.
Mieliśmy, mieliśmy kłopoty, kłopoty z połączeniem internetowym.
Tak, tak.
Przepraszam Państwa, to jest. Zapytałem, czy gdyby doszło do utworzenia rządu przez Zjednoczenie Narodowe, jaką politykę ten rząd by prowadził?
Problem polega na tym, że Marine Le Pen zawsze bardzo zmienia swoje stanowisko. No, w poprzednich wyborach mówiła o tym, żeby wyprowadziła kraj z euro, teraz z tego zrezygnowała. Wcześniej mówiła, że wyprowadziłaby Francję ze struktur wojskowych NATO, teraz Bardella mówi, że tego nie zrobi. Mówiłaby, że, że wycofałaby Francję z polityki energetycznej Unii, teraz Bardella mówi, że tego nie zrobi. To jest bardzo otwarty układ, bardzo, bardzo zmienny. Na pewno priorytetem byłoby próba powstrzymania imigracji. Pytanie, jak to można zrobić w układzie, kiedy Francja należy do strefy Schengen, granice są otwarte. Na pewno priorytetem byłoby przywrócenie bezpieczeństwa na ulicach. Tutaj to też jest bardzo trudny problem. Francuzi też głosowali w ogromnym stopniu na, na to ugrupowanie z, z powodu drożyzny, z powodu załamania poziomu życia, z powodu braku równego rozwoju na prowincji i w głównych miastach. To są bardzo trudne, złożone problemy, tymczasem ludzie oczekiwaliby wyników bardzo szybko. Jednym z powodów głównych, dla których Zjednoczenie Narodowe ma tak duże poparcie, jest to, że mówi się, że ono nigdy nie głosowało, dajmy mu szansę, no ale nie, nigdy nie, nie, nie rządziło tak, ale w związku z tym, ale, ale to się wiąże z, z, z bardzo dużym oczekiwaniem.
Nigdy nie rządziło.
I też jest jeszcze jedna rzecz, mianowicie no to jest etap dla Marine Le Pen do tego, co jest dla niej najważniejsze, czyli dojścia do władzy i zdobycia Pałacu Elizejskiego w dwudziestym siódmym roku za trzy lata. I teraz pytanie, jaką ona strategię tutaj przyjmie, bo może oczywiście powiedzieć, że wszystkie, jak gdyby brak rezultatów tych rządów obecnych Jordana Bardelli wynikają z tego, że Unia Europejska ogranicza Francję albo że Macron to blokuje. Pytanie, na ile Francuzi zgodzą się z takim wytłumaczeniem. Są takie teorie dosyć no, tutaj snute, że, że w ogóle Macron zdecydował się na te wcześniejsze wybory po to, żeby pokazać, skompromitować skrajną prawicę, żeby pokazać przed tym decydującym starciem w dwudziestym siódmym roku, że oto widzicie, to jest ugrupowanie, które tak naprawdę nic nie ma do zaproponowania. No ale to byłaby niezwykle ryzykowna strategia, dlatego że tak jak mówię, no, Marine Le Pen będzie wtedy mówiła, że wszystkie problemy, które, które nie udało się rozwiązać, to przez Macrona i przez Unię Europejską. No i jeszcze jedna, jeszcze jeden aspekt chyba kluczowy dla, dla polskiego słuchacza, to jest ugrupowanie, które ma bardzo bliskie związki z Rosją.
Hmm?
Ono, ono w ostatnich miesiącach wojny na Ukrainie to mocno ukrywało, no ale przez wiele lat Marine Le Pen wyrażała podziw dla Władimira Putina, uważała, że to jest sposób na ograniczenie władzy Stanów Zjednoczonych, wpływu Stanów Zjednoczonych w Europie czy we Francji, że to jest obrońca tradycyjnych wartości, że to jest no, taki wzór, jak budować jedność narodową. W związku z tym tutaj możemy się spodziewać też bardzo istotnej zmiany polityki francuskiej.
Ale w Narodowego już jakby nie mówili o tym, że chcą wstrzymać pomoc dla Francji, tylko najwyżej ją zmniejszyć, czy jakby robić to w sposób mniej spektakularny niż, niż obecnie robi to prezydent Macron.
No tutaj oczywiście jest podział kompetencji, dlatego że formalnie prezydent kieruje polityką zagraniczną, kieruje polityką obronną, no ale premier jako ten, który jest odpowiedzialny chociażby za budżet, no może dosyć łatwo powiedzieć, że przepraszam bardzo, ale nie ma możliwości wysłania tej broni, albo na przykład w Brukseli blokować kolejne etapy sankcji. No to wszystko się okaże, to znaczy to jest rzeczywiście, no Francja skacze w nieznane, można powiedzieć. To jest, to jest przede wszystkim taki moment no, wielkiego niepokoju z powodu tego, że mówimy o ugrupowaniu, które no, nigdy nie było u władzy, które zawsze było otoczone kordonem sanitarnym, które inaczej niż na przykład, nie wiem, we Włoszech czy, czy, w, czy w Szwecji, nigdy nawet nie wchodziło w koalicje rządowe, więc to jest zupełnie no, nieznana sytuacja.
A czy z radykalnymi ugrupowaniami, które dochody zaczynają rządzić, tak naprawdę bardzo się temperują i dostosowują do, do realnych warunków. Czy uważasz, że tam jest potencjał do tego?
Jest w tym sensie, że z całą pewnością Marine Le Pen patrzy na to, co się dzieje we Włoszech, na to, co się dzieje pod rządami no już dwóch i pół roku rządów Giorgi Meloni. Ona na poziomie międzynarodowym bardzo konsekwentnie wspiera Ukrainę, chociaż niekoniecznie to się przekłada na jakieś ważne, istotne dostawy broni, ale dzięki temu zarówno Bruksela, jak i Waszyngton z grubsza biorąc dały jej wolną rękę, jeśli chodzi o politykę krajową. Ona ma bardzo ambitny program przebudowy ustrojowej kraju i myślę, że to może być pewien wzór dla, dla Le Pen, to znaczy, że ona uważa, że, że to jest sposób na, na, na tą na rządzenie, tyle że oczywiście jest kwestia no, samych działaczy szeregowych Zjednoczenia Narodowego i jeszcze raz tych ogromnych oczekiwań, które zostały rozbudzone przez nią, ona bardzo wiele rzeczy obiecywała przez te wszystkie lata. I teraz jest pytanie, czy, czy to dokona. Zasadnicza też różnica polegałaby na tym, że tutaj mówimy o scenariuszu, w którym Zjednoczenie Narodowe przejmuje pełną odpowiedzialność za rządy. Jordan Bardella powiedział jasno, że on nie będzie premierem i że nie będzie miał absolutnej większości w Zgromadzeniu Narodowym. Tymczasem jeśli chodzi o Meloni, no mówimy jednak mimo wszystko o układzie koalicyjnym, do którego wciąż jeszcze, chociaż już jako taki junior partner wchodzi Forza Italia, czyli umiarkowana prawica, więc to jest troszkę jeszcze ciągle inny układ. Z drugiej strony też jednak trzeba to...
A jaka...
Mhm. Tak, tak, tylko chciałem dodać, że mimo wszystko mówimy o...
Nie, dokończ proszę.
Tak, tak, mówimy jednak, i to, to słuchacze powinni o tym cały czas pamiętać, mówimy o drugim najważniejszym kraju Unii Europejskiej obok Niemiec. Jeżeli źle sprawy potoczą się na przykład z punktu widzenia budżetu, długu, finansów we Francji, no to Niemcy nie mają środków, żeby uratować euro, więc to jest znacznie poważniejsza jeszcze sytuacja od Włoch. Tutaj po prostu się rozstrzyga przyszłość Unii Europejskiej.
No właśnie, jeśli mówimy o Unii Europejskiej, na ile, na ile Zjednoczenie Narodowe z, z, zmienia swój stosunek do, do samej instytucji Unii Europejskiej, tak? No tam te głosy anty, takie obawy, że P N może doprowadzić do, do referendum e, e, Też takie głosy się pojawiały. Czy twoim zdaniem um, oni zmienili swoje podejście i, i będą jednak dużo bardziej...
Znaczy hasło, które, które zostało teraz jest aktualne, jeśli chodzi o Zjednoczenie Narodowe, to że chcemy zmienić Unię Europejską od wewnątrz. Nie chcemy z niej wychodzić, tylko chcemy zmienić ją od wewnątrz. Przypomnijmy, że w tej chwili wśród sześciu krajów założycielskich Unii mamy ugrupowanie dominujące chociaż w jakiejś koalicji skrajnej prawicy we Włoszech, no i mamy w tej chwili w koalicji w Holandii Partię Wolności Wildersa, Geerta Wildersa. W związku z tym to byłby trzeci z tych sześciu krajów, więc Le Pen ma możliwość no, dosyć daleko idącej zmiany Unii Europejskiej, bo ma z kim to budować, również z Viktorem Orbanem w, na, na Węgrzech. Z całą pewnością to by zatrzymało proces dalszej integracji Unii Europejskiej, otwarcia traktatów, nie byłoby mowy o poszerzeniu Unii o Ukrainę czy kraje bałkańskie. Można zapomnieć o kolejnych krokach, jeśli chodzi o powstrzymanie zmian klimatycznych. Na pewno postęp Unii rozumiany jako dalej idąca integracja byłby zatrzymany. Natomiast na ile Le Pen byłaby gotowa odwrócić tą integrację w kluczowych rzeczach, na przykład jednolity rynek, no ona tutaj mówi o preferencji narodowej, to znaczy przy dystrybucji, przy przyznawaniu miejsc pracy w sektorze państwowym, przy zamówieniach rządowych jest niejasne. Jeżeli ona na przykład by wprowadziła właśnie tą preferencję narodową, czyli preferowanie francuskich firm chociażby w zamówieniach rządowych, no to jest obalenie jednego z filarów jednolitego rynku, na którym opiera się no, gigantyczny polski sukces eksportowy, prawda? Więc na ile ona pójdzie na to, tutaj można, można mieć jednak pewną dozę optymizmu, dlatego że Bruksela no, wielokrotnie pokazywała, że może dosyć skutecznie dyscyplinować te kraje, no ale znowu mówimy o jednym z dwóch największych krajów Unii Europejskiej. W związku z tym starcie między Paryżem a Brukselą, jaki byłby wynik, no to trudno powiedzieć.
Jeszcze wracając do Unii Europejskiej, jak mówi, że chce zmienić od środka, to czy podawała jakieś konkretne przykłady tego, co chciałaby zmienić?
No ona mówi o powrocie do koncepcji de Gaulle'a Europy Narodów, tyle, że mówimy o cofnięciu zegarów o sześćdziesiąt lat. No to jest kompletnie inny świat dzisiaj. W związku z tym sięgnięcie po, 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 po tą formułę, no to jest tylko taka, taka, takie hasło, prawda, co za nim by było. No ona jeszcze, jeszcze rok czy dwa lata temu mówiła o tym, że to, co ma sens w Unii Europejskiej, to jest współpraca suwerennych krajów, na przykład w takich programach jak Airbus na przykład, czy jakiś program przemysłowych, no cofnięcie radykalne tej integracji. W tej chwili, w tej chwili już jest dużo bardziej ostrożna.
No pytanie, czy, czy nie zmieni zdania. Myślę, że tutaj bardzo dużo do powiedzenia będą też miały rynki finansowe. Mówimy o kraju, który ma dług na poziomie sto dziesięć procent P K B. Jeżeli rentowność obligacji francuskiej, czyli, czyli cena, za jaką inwestorzy są gotowi wziąć ryzyko zakupu francuskiego długu, będzie rosła w stosunku na przykład do niemieckiej obligacji, no to w pewnym momencie po prostu francuski rząd znajdzie się pod ścianą i będzie musiał no, dać jakieś gwarancje, że jest odpowiedzialny, że stosuje się do norm europejskich. To, to może być też kluczową, kluczową sytuacją, no ale też może sytuacja wymknąć się spod kontroli i, i, i kryzys dwa tysiące dziewiątego do dziesiątego roku może okazać się tylko takim bardzo miłym doświadczeniem w stosunku do tego, co nas czeka. Ja, ja jeszcze może, może tylko podam jedną liczbę. No, Instytut Montaigne, paryski Instytut, tak?
Nie, dokończ proszę.
Tak, tak. Mówię, że Francuz, paryski Instytut Montaigne, który jest...
Mamy kłopot z połączeniem. Ja,
Tak, tak. Paryski Instytut Montaigne szacuje obietnice.
ja spróbuję przełączyć, przepraszam, ja spróbuję przełączyć, ponieważ mamy słabe połączenie internetowe. Jędrku, Jędrek, ponieważ mamy słabe połączenie, ja spróbuję przełączyć na inne, na inną sieć.
Tak?
Przepraszam Państwa, będzie chwila. Chyba wróciliśmy.
O, no ja dobrze.
O, mamy, przepraszam za to, teraz będziemy mieć lepsze połączenie. Mówiłeś o Instytucie Montaigne, chciałeś podać jakąś liczbę.
Tak, jeżeli ten instytut oszacował wszystkie obietnice, które zostały złożone socjalne, na sto dwadzieścia miliardów euro rocznie, przy oszczędnościach szacowanych na dwadzieścia miliardów, czyli to by oznaczało sto miliardów netto dodatkowych wydatków, na przykład na chociażby obietnicę zniesienia podatku dochodowego dla wszystkich osób, które mają poniżej trzydziestu lat, czy na przykład cofnięcia reformy emerytalnej przeprowadzonej przez prezydenta Macrona, która wydłużyła wiek emerytalny do sześćdziesięciu czterech lat. Pytanie oczywiście, w jakim stopniu te obietnice będą zrealizowane, co, co, to, to jest wszystko otwarta rzecz. Natomiast no, gdyby trzymać się tego programu, no to on dla wielu ekspertów finansowych wydaje się bardzo niebezpieczny.
To prawda, ale też przypomnijmy, że w każdym kraju, kiedy zliczyć wszystkie obietnice, które są składane podczas kampanii wyborczych, to te wyniki wyglądają dramatycznie, a potem one są urealniane. No i prawdą jest też to, że bardzo często, kiedy zwłaszcza władzę przejmują ugrupowania prawicowe, to analitycy, którzy najczęściej nie są prawicowi, piszą bardzo czarne scenariusze. To dotyczyło, pamiętam, przypomnijmy również polskiej sytuacji gospodarczej, która przy Można mieć bardzo różną ocenę rządów poprzednich, poprzedniej ekipy, ale sytuacja gospodarcza się nie, nie pogorszyła, tak? I tak jest w przypadku w wielu krajach, więc być może ten scenariusz nie będzie taki czarny wcale.
Znaczy tutaj też trzeba powiedzieć, że prezydent Macron no, był politykiem, czy jest prezydentem prawicowym, liberalnym i reformy, które on przeprowadził, takie właśnie jak reforma emerytalna, poluzowanie reguł na rynku pracy, to wszystko były reformy, które spowodowały, że Francja znów stała się atrakcyjna na przykład dla inwestorów zagranicznych. Od kiedy doszedł do władzy w siedemnastym roku, udało się utworzyć dwa miliony miejsc pracy, spadło bezrobocie. No, on miał sporo osiągnięć w kraju, który jest bardzo przy, przyzwyczajony do zabezpieczeń socjalnych. I teraz cofnięcie tych reform no, będzie oznaczało, że nie wiem, kiedy Francja w ogóle wróci do tego. To Francuzi są przyzwyczajeni do tego, że państwo zapewnia im opiekę, że państwo rozwiązuje ich problemy. Wielkim kosztem. Pamiętałem przecież te wszystkie manifestacje, chociażby przy okazji przesunięcia tego wieku emerytalnego, no, cofnięcie tego no, będzie miało w tym sensie tragiczne skutki, że ja nie wiem, kiedy następny jakiś się pojawi. To, to nie jest tak, że do tej pory Francją rządziła lewica, tak? To, to jest i pod pewnymi względami ugrupowanie Le Pen ma program socjalny bardzo bliski Mélenchonowi, czyli Frontowi Ludowemu.
Na koniec powiedz, jak dużą swobodę może mieć rząd przy rząd działający w warunkach koabitacji z prezydentem, który jest mu no, zdecydowanie niechętny?
No to było przerabiane we Francji wielokrotnie, chociażby wtedy, kiedy prezydentem był Jacques Chirac i, i, i niespodziewanie rozwiązał też przedterminowo wybory i, i wygrała wtedy lewica, Partia Socjalistyczna, Lionel Jospin, i przez pięć lat no, Jospin miał w zasadzie wolną rękę jako premier w sprawach wewnętrznych, bardzo szeroko pojętych, a w sprawach zagranicznych wówczas nie było zbyt dużej różnicy między, między prezydentem golistowskim a, a, a socjalistycznym premierem. Tutaj różnica może być zasadnicza, więc jeśli chodzi o te sprawy zewnętrzne i, i, i obronę, no to jest do, do zobaczenia. To jest sytuacja zupełnie nowa w, w Piątej Republice. Ale wbrew temu, co się mówi, w momencie, kiedy prezydent traci większość w parlamencie i ma, a nawet ma wrogą przede wszystkim większość wobec siebie, to wcale on nie ma aż tak dużych uprawnień, jak się wydaje z zewnątrz.
Czyli możemy spodziewać się, że we Francji nastąpi wielka zmiana.
Tak, tak, to jest ewidentne, nawet jeżeli nie będzie tej większości dwustu osiemdziesięciu dziewięciu, to jest ta liczba, którą zachęcam słuchaczy, żeby śledzili ją w najbliższych dniach, kiedy będą te sondaże coraz bardziej wyraźne, czy, czyli wyniki konkretne pokazywane, no i przede wszystkim w czasie, w czasie drugiej tury siódmego lipca. To jest ten decydujący moment, ale nawet jeżeli tego nie będzie, no to jest ewidentne, że era prezydenta Macrona się właśnie skończyła.
Bardzo ci dziękuję. Jędrzej Bielecki na gorąco po ogłoszeniu wyników wyborów we Francji w Układzie Otwartym. Dzięki serdeczne, Jędrek.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję.
Dziękuję Państwu. To kolejny komentarz na temat sytuacji we Francji. Na pewno będziemy to śledzić w najbliższych dniach i, i, i po, po kolejnym tygodniu, po kolejnych, po drugiej turze wyborów we Francji. Dziękuję bardzo. Wspierajcie Układ Otwarty. Dzięki Waszemu wsparciu mogę prowadzić tak, nagrywać bieżące komentarze. Dziękuję serdecznie. Do, do zobaczenia, do usłyszenia.